Dzień dobry, dzień dobry, kochani.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy Was w ten wigilijny, magiczny wieczór. I z tego miejsca chcieliśmy Wam złożyć od nas, inwertokorsiaków,
Najserdeczniejsze życzenia.
zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia.
<laughs>
Dostaliśmy bardzo dużo wiadomości, bardzo dużo życzeń, za które serdecznie Wam dziękujemy. Nie jestem w stanie aż odpisać na tyle wiadomości, dlatego tutaj z tego miejsca wszystkim naszym widzom, wszystkim naszym fanom, wszystkim tym, którzy nas obserwują, śledzą nasze poczynania.
Śledzą nasze poczynania.
Życzymy spokoju w te święta, nie objadajcie się za bardzo. Życzymy też śniegu, żeby troszkę przybieliło, chociaż nie wiem, czy tak się stanie, bo pogoda jest jaka jest, ale pomimo wszystko życzymy Wam zdrowych, rodzinnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, żebyście spędzili je tak jak chcecie, po swojemu, na własnych zasadach, z bliskimi, ze swoimi zwierzakami,
Niech to będą dla Was magiczne chwile.
żebyśmy znowu za rok o tej porze mogli się spotkać i znów sobie życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
I znowu sobie pożyczyć.
Także
Kochani, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Trzymajmy się razem.
wesołych, wesołych świąt!
Wesołych świąt, kochani!